Jedenasty tom, siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwunastego. Myślenie o sobie i myślenie o Jezusie. Kiedy się modliłam, mój błogosławiony Jezus powiedział do mnie: Córko moja, myśl o sobie pomniejsza duszę, a dusza ze swojej małości mierzy moją wielkość i niemal chciałaby mnie ograniczyć. Natomiast ten, kto nie myśli o sobie, a myśli o mnie, wzrasta w moim bezmierze i oddaje mi cześć, która mi się należy. Fiat. dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dwunastego. Jezus jest blisko nas, gotowy, aby gdy tylko Go o to poprosimy, dobrze uczynić z nami wszystko, co zamierzamy uczynić. Gdy trwałam w swoim zwyczajowym stanie, jak tylko mój zawsze ukochany Jezus dał się usłyszeć, powiedział do mnie: Córko moja, jak bardzo jest mi przykro, gdy widzę duszę, która jest zamknięta w sobie i gdy widzę, jak działa sama. Przebywając blisko niej, patrzę na nią i wiele razy widzę, że nie potrafi czynić dobrze tego, co czyni. Czekam, aż mnie zawoła i powie do mnie: Chcę to uczynić, ale nie potrafię. Przyjdź uczynić to razem ze mną, a będę potrafiła dobrze uczynić wszystko. Na przykład, chcę miłować. Przyjdź, aby razem ze mną miłować. Chcę się modlić. Przyjdź i pomódl się razem ze mną. Chcę uczynić tę ofiarę. Przyjdź i daj mi siłę, gdyż czuję się słaba. I tak z całą resztą. Ja zaś chętnie i z największą przyjemnością podejmuję się wszystkiego. Jestem jak nauczyciel, który podał temat jednemu ze swoich uczniów i pozostaje blisko niego, aby zobaczyć, co czyni jego uczeń. Uczeń zaś nie potrafi uczynić tego dobrze, denerwuje się, martwi, niepokoi i kiedy trzeba płacze, ale nie mówi: nauczycielu, naucz mnie, jak mam to uczynić. Jakież jest zmartwienie nauczyciela, kiedy widzi, że jest traktowany przez ucznia jak błahostka. Taki jest mój stan.
Następnie dodał: mówi się, człowiek proponuje, a Bóg rozporządza. Jak tylko dusza postanowi uczynić dobro lub być świętą, natychmiast rozporządzam wokół niej to, co jest potrzebne. Światło, łaskę, wiedzę o mnie i obnażenie. A jeśli nie jest to wystarczające, to za pomocą umartwień sprawiam, że niczego jej nie brakuje, gdyż chcę dać duszy to, co zaproponowała. Ale och, ile dusz na siłę ucieka od tego dzieła, które moja miłość utkała wokół nich. Niewiele jest dusz, które wytrzymują i pozwalają mi wykonać moją pracę. Fiat.